W tym zadaniu musimy obliczyć granicę z następującego wyrażenia przy n dążącym do plus nieskończoności. Na początku popatrzmy sobie na oba te ułamki z osobna. W pierwszym ułamku w liczniku mamy wyrażenie kwadratowe ze względu na n, a w mianowniku wyrażenie liniowe. Zatem, jeżeli nasze n będzie rosło do plus nieskończoności, to n w kwadracie będzie rosło dużo szybciej niż to wyrażenie liniowe z mianownika, czyli cały ułamek będzie uciekał nam do plus nieskończoności. Podobnie sytuacja wygląda w przypadku drugiego ułamka. Tutaj także w liczniku mamy wyrażenie kwadratowe, a w mianowniku wyrażenie liniowe, czyli ten ułamek także będzie uciekał do plus nieskończoności. Zatem, jeżeli byśmy mieli tutaj w tym nawiasie zamiast minusa plus, to mielibyśmy sumę dwóch nieskończoności, dwóch plus nieskończoności, czyli cała taka granica byłaby równa po prostu plus nieskończoność. Mamy jednak minus, czyli od czegoś nieskończenie dużego odejmujemy coś nieskończenie dużego i w takiej sytuacji wynik może wyjść zupełnie dowolny. Możemy otrzymać plus nieskończoność, minus, minus nieskończoność albo jakąś konkretną liczbę. Żeby się dowiedzieć, jaka będzie ta granica, to po prostu będziemy musieli pozbyć się tych dwóch ułamków, odejmując je, czyli standardowo sprowadzimy je do wspólnego mianownika, uprościmy licznik i jak już będziemy mieli jeden ułamek, to wtedy ustalimy, jaka jest jego granica. Czyli napiszmy, że ta nasza granica równa się, przepisujemy cały czas ten limes, lim przy n dążącym do plus nieskończoności z wyrażenia, no i sprowadzamy do wspólnego mianownika. Pierwszy ułamek mnożymy w liczniku i w mianowniku przez n plus czterysta czterdzieści cztery, czyli mamy n kwadrat razy n plus czterysta czterdzieści cztery i od razu może na jednej kresce napiszę ten drugi ułamek, czyli napiszemy sobie minus i drugi ułamek sprowadzony do wspólnego mianownika, czyli pomnożony na górze i na dole przez n plus dwa, to będzie n plus dwa do kwadratu, n plus dwa do kwadratu razy jeszcze jedno n plus dwa, czyli łącznie będziemy mieli n plus dwa w potędze trzeciej. No i wszystko dzielimy na wspólny mianownik, czyli n plus dwa razy n plus czterysta czterdzieści cztery. Zamykamy nasz nawias i kontynuujemy nasze obliczenia. Upraszczamy po prostu teraz licznik naszego ułamka, czyli lim cały czas musimy tutaj przepisywać bez zmian. Otwieramy nawias i wymnażamy. N kwadrat razy n to będzie n do trzeciej plus czterysta czterdzieści cztery razy N kwadrat minus i podnosimy wzorem skróconego mnożenia n plus dwa do potęgi trzeciej. Otrzymujemy. Wszystko, wszystkiemu oczywiście będziemy zmieniali znak, ponieważ tutaj mamy minus, czyli mamy minus n do trzeciej, minus trzy razy dwa to będzie sześć, czyli minus sześć n kwadrat, minus dalej trzy razy dwa do drugiej, czyli trzy razy cztery, dwanaście razy n, czyli minus dwanaście n i jeszcze minus dwa do trzeciej, czyli minus osiem. Podkreślamy. No i możemy również wymnożyć te nawiasy na dole. N razy n to będzie n kwadrat. Ma, będziemy mieli jeszcze czterdzieści cztery n, dwa n, czyli łącznie będzie czterysta czterdzieści sześć nów i jeszcze dwa razy czterysta czterdzieści cztery to będzie osiemset osiemdziesiąt osiem. Zamykamy nawias, równa się dalej. No i upraszczamy, będziemy teraz upraszczali już licznik do końca, lim przy n dążącym do nieskończoności z takiego wyrażenia. N do trzeciej się redukują całkowicie, zostaną same n kwadraty w liczniku. czterysta czterdzieści cztery minus sześć to będzie trzysta, nie trzysta, czterysta trzydzieści osiem n kwadrat, nów będzie dwanaście, czyli minus dwanaście n i jeszcze liczba minus osiem podzielić na i w mianowniku mamy jeden n kwadrat plus dalej czterysta czterdzieści sześć n i plus osiemset osiemdziesiąt osiem. Zamykamy nawias. No i w tym momencie już możemy odczytać, ile jest równa nasza granica. Ona jest równa po prostu stosunkowi liczb przy najwyższych potęgach tych naszych wielomianów, które mamy w liczniku i w mianowniku. Ponieważ zarówno w liczniku, jak i w mianowniku otrzymaliśmy wyrażenie drugiego stopnia ze względu na n, czyli zawierające n kwadrat, więc ta granica będzie równa po prostu stosunkowi współczynników przy n kwadratach, czyli czterysta trzydzieści osiem podzielić na jeden, czyli nasza granica będzie równa czterysta trzydzieści osiem. Gdybyśmy chcieli to tak dokładniej jeszcze rozpisać, żeby się jakoś wytłumaczyć z tej decyzji, że rzeczywiście w takiej sytuacji, jak mamy równe stopnie wielomianów w liczniku i w mianowniku, to granica jest po prostu ilorazem ich współczynników, możemy postąpić w taki sposób, że wyciągniemy przed nawias w liczniku i w mianowniku właśnie tą najwyższą potęgę n kwadrat. No i zobaczmy, co się wtedy stanie. Będziemy mieli granicę przy n dążącym do nieskończoności z i w liczniku wyciągamy n kwadrat przed nawias i w nawiasie zostaje z tego pierwszego wyrażenia po prostu czterysta trzydzieści osiem, z drugiego, czyli z minus dwunastu n zostanie minus dwanaście dzielone przez n. Dlatego tak zostało, ponieważ n kwadrat razy dwanaście dzielone przez n da właśnie dwanaście n.
Kwadrat się skróci z tym n i zostanie dwanaście n. No i dalej z minus ośmiu zostanie nam minus osiem dzielone przez n kwadrat. Oczywiście n kwadrat razy coś takiego to będzie po prostu minus osiem, czyli zamykamy sobie nasz nawias i w mianowniku postępujemy tak samo. N kwadrat wyciągamy przed nawias, z tego zostaje po prostu jeden, z tego zostaje czterysta czterdzieści sześć dzielone na n, a z tego zostanie nam osiemset osiemdziesiąt osiem dzielone na n kwadrat. No i teraz jak popatrzymy sobie na to wyrażenie, które nam zostało tutaj w tym całym ułamku, n kwadratu oczywiście możemy sobie skrócić, no to zauważymy, że wraz z n dążącym do nieskończoności te wszystkie ułamki, które mają n w mianowniku, będą dążyły do zera, ponieważ będziemy dzielili liczbę stałą przez coraz większą liczbę, dwanaście przez sto, przez tysiąc, przez milion i tak dalej. W końcu te ułamki będą zbiegały do zera, tutaj tym bardziej, bo dzielimy przez n kwadrat, no i tutaj tak samo, to będzie dążyło do zera i to wyrażenie także będzie dążyło do zera. Czyli tak naprawdę zostanie nam w nawiasie przy n dążącym do, dążącym do nieskończoności czterysta trzydzieści osiem dzielone przez jeden. No i teraz już możemy spokojnie napisać, że ta granica jest właśnie równa czterysta trzydzieści osiem.